Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Moi drodzy, zobaczcie, jesteśmy w polu, na dworze, jak kto woli. Tyle śniegu mamy, piękne krajobrazy, a dziś, moi drodzy, chcielibyśmy Wam zaprezentować wraz z mistrzem Jarosławem, moi drodzy, jak obalić napastnika na ulicy. Czasem wymiana ciosów no nie jest dobra, czasem lepiej jest obalić, ale w systema mamy specjalny sposób obalania. Czym różni się ten sposób obalania i dlaczego od innych systemów, takich jak brazylijskie jiu-jitsu, zapasy czy jiu-jitsu, opowiemy Wam w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Ok, moi drodzy, oczywiście jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, yy, czym różni się obalenie w systema od obalenia na przykład w brazylijskim jiu-jitsu, czy w zapasach, czy w jakichś innych sportach szarpanych? Moi drodzy, otóż my na ulicy, chcąc kogoś obalić, sami nie chcemy iść w parter, czyli jeżeli ja kogoś złapę i go obalę i pójdę z nim w parter, to w zasadzie nie jest to dobre na ulicy, ponieważ nie wiemy, z iloma napastnikami będziemy mieli do czynienia. Dlatego musimy obalić tak, aby nasz napastnik przewrócił się, a my, żebyśmy zachowali mobilność, czyli w razie czego mogli dać nogę. Moi drodzy, i pierwszym takim obaleniem podstawowym y, będzie wyłapanie przedniej nogi. Moi drodzy, zobaczcie, y, jest napastnik i coś tam zaczyna rękoma do nas machać. Tak jest. Zobaczcie, jeżeli będę chciał odparowywać ciosy, tak uderzać, niepotrzebnie e, narodzi się walka. Spójrzcie, można skorzystać z formy, tak, z formy. Moi drodzy, ja będę często do formy nawiązywał i mistrzu zaatakuj śmiało. Hop, raz, popatrzcie, przykładam rękę do biodra mistrza Jarosława, wyłapuję za nogę i mistrz leży. Tu oczywiście można założyć dźwignię, bardzo bolesną, ale również dobrze można kopnąć i się oddalić. Moi drodzy, mistrz dzisiaj będzie wytarzany w śniegu. Wytarzamy się w śniegu. I zobaczcie, moi drodzy, jakby to dynamicznie wyglądało. Schodzę raz, dwa. Tak jest. Moi drodzy, na pewno narodzi się pytanie, co by było, gdyby napastnik tam zaczął uderzać i w momencie, kiedy ja bym się schował, chciał kopnąć kolanem. Po to masz tą nogę tu.
Tak, wstawaj mistrzu. Spójrzcie, czyli obniżam swój środek ciężkości, podstawiam nogę do przodu. Idealnie by było, gdyby ta noga znalazła się w tym miejscu. Przykładam rękę w okolicy biodra i wyłapuję, bądź to za kolano, bądź to za odzież, bądź to za okolice łydki i mocno napieram. Tu zobaczcie, samo, <laughs> samo naparcie w tym miejscu, zobaczcie, czyli na przykład gdyby nawet może już spowodować, że napastnik się przewróci. Potrzebujecie mieć do tego silne palce, ponieważ żeby to było mocne, trzeba o, takim ciągłym ruchem iść cały czas. Nie wystarczy, <laughs> nie wystarczy, <laughs> moi drodzy.
To, że tak dziwnie wstaję, to nie oznacza, że nie potrafię, tylko zimno mi. No.
No, w tą, nie w głowę, tylko w tą drugą stronę. Także, moi drodzy, jeszcze raz już o, o, oszczędzimy mistrzowi, spójrzcie. Schodzę w dół, zobaczcie, tu jest od razu, moi drodzy, bo to jest w ogóle generalnie y, technika y, z formy, z formy, z kung fu, zobaczcie. I ona by wyglądała w ten sposób, tu, spójrzcie, no ale oczywiście forma to jest pełny ruch, tak? A my zrobimy sobie hop raz i dwa. I spójrzcie, tu można by było unieszkodliwić napastnika, kopiąc go w krocze. Mistrzu, no, moi drodzy, jak chcecie, jeśli jesteś na YouTube, to oczywiście nic się dla ciebie nie zmienia. Pamiętaj o lajku, naciśnięciu dzwoneczka, napisaniu komentarza, no bo to nam pomaga w dystrybucji tego filmu. Moi drodzy, jedziemy dalej. Spójrzcie, drugi sposób obalenia to jest zaklinowanie nogi napastnika. Czyli, moi drodzy, zobaczcie, znowu jest jakaś wymiana, patrzcie, ktoś was chce złapać, gdzieś te ręce są na górze. Spójrz, wejdź w ten sposób, nie wiem, czy dobrze widać, Moniko, dobrze widać? Yy, spójrzcie, czyli obniżam swój środek ciężkości, noga, stopa idzie zapięte. I uwaga, to jest bardzo ważne. Pamiętaj, żeby się tak nie pochylać, tak? Bo ci się zwali całym ciężarem, a spójrzcie, w ten sposób, czyli lekki przysiad na tą nogę. Spójrzcie, i teraz idzie atak, wchodzę raz i zobaczcie, odkręcam nogę w drugą <laughs> stronę. Moi drodzy, dlaczego to działa? <laughs>
Po, powtarzam, wstaję tak, żeby nie mieć zaraz mokrych spodni.
<laughs> Moi drodzy, dlaczego to działa? Spójrzcie, Moniko, chodź bliżej, to jest bardzo istotne, żebyście to zobaczyli. Zobaczcie, obniżam swój środek ciężkości, stopa idzie zapięte. I teraz zobaczcie, moje kolano i ja cały przenoszę ciężar ciała tak, żeby spowodować przeprost kolana. Czyli zobaczcie, na sucho, bez mistrza Jarosława, spójrzcie, hop raz i popatrzcie, przenoszę, spójrzcie, przenoszę ciężar ciała. O, teraz mistrzu, podstaw tu swoją nogę. O, i teraz zobaczcie, hop. Spójrzcie, takie to. <laughs> Moi drodzy, mistrz Jarosław yy, naoglądał się Matrixa. Tak, widzi, widzieliście? Widzieliście? Jednak potrafi wstać, potrafi wstać. Czyli moi drodzy, popatrzcie, ktoś idzie, obniżam środek ciężkości, obniżam. Tu trzymam rękę w razie czego i zobaczcie, wstaję takim półkolem, hop. Bardzo, ale to bardzo proste. Także moi drodzy, pamiętajcie, podobnie jak w pierwszym, gdzie schodziliśmy na dół, atakowaliśmy od razu tu, ta, zobaczcie, czyli hop raz i dwa, ta, tak w drugim wykorzystujemy tą samą zasadę, czyli schodzę poza nogę i mocno napieram. To oczywiście tak na bardzo ostro mógłbyś to zrobić w ten sposób, że wejść tu jeszcze z bani pociągnąć, no ale moi drodzy, to jest ulica, tam nie ma czasu na finezję. Moi drodzy, e, następny sposób na obalenie, tak, mistrzu, wyczep sobie rękawice. No co zrobić, moi drodzy, dziś, dziś lepimy bałwana, <laughs> bałwana, moi drodzy, będziemy lepić.
Lepimy bałwana.
Moi drodzy, następnym sposobem na obalenie napastnika jest wykonanie takiego kopnięcia piętą w to miejsce. Moi drodzy, tu idzie ścięgno i to jest bardzo bolesne. Jeszcze jak masz buty takie jak ja, to już w ogóle, no ale nawet jak masz takie jak mistrz Jarosław, to spójrzcie. E, tu musimy zrobić pewnego rodzaju myk. Generalnie, generalnie przy każdym obaleniu możesz zrobić coś takiego. Zobaczcie, chcę obalić mistrza Jarosława, wystawiam mu rękę, <laughs> widzicie? I teraz zobaczcie, od tego momentu mam czas, żeby sobie spokojnie wejść po tą nogę tu, ewentualnie zobaczcie, hop, czy wejść tu. Mam na to czas. Przy tej technice musisz to zrobić. Dlaczego? Bo wchodzisz w bliski dystans tu. I teraz zobaczcie, jest coś tam, ktoś atakuje, wystaw rękę i zobacz, jego noga zostaje. Wystarczy, że teraz ciężar ciała przeniesiesz w kierunku jego i popatrz, uderzysz tu, w tą stronę, zobacz, hop.
No mistrzu, pokaż, jak się wstaje. Mistrzu, mistrz pokaże, jak się wstaje.
Nie wiem, czy mogę.
O, o, widzicie, moi drodzy? Jest około, odczuwalna temperatura około minus dziesięć. No, także pamiętajcie, że poświęcamy się dla was. Czyli, moi drodzy, spójrzcie, hop raz, wystawia, wystaw rękę. Nie staraj się uderzyć go, tak? Bo jak on będzie, dawaj akcję taką szybką, raz, dwa, trzy, cztery, zobacz, bo to będzie szło. Po prostu wystaw rękę, schowaj głowę i zobacz, i w tym momencie lekko naprzyj. Możesz go tu złapać nawet. Łup, hop i wiadomo. Także, moi drodzy, dziś w większości techniki z formy. Jeśli chcecie zobaczyć, jak uzyskać tą płynność, no to możecie sobie zakupić oczywiście kurs Systema e, Słowiańskie Tai Chi. Tam jest szereg ćwiczeń, które właśnie powodują to, że będziesz w stanie tak zrobić. Oczywiście też wszyscy, którzy ćwiczą czy tai chi, czy jakąś, inny, jakąś inną gimnastykę, będą w stanie to zrobić. Mistrzu Jarosławie, dziękuję.
Dzięki.
Moi drodzy, no i co? Do zobaczenia, a my się... <laughs> Moi drodzy, mistrz Jarosław nie, nie przyjął, nie przyjął walki, zrobił aniołka na śniegu i, i chyba będzie kontra, moi drodzy. <laughs> Okej.